Justyna Wojciechowska, T V Reklama, jest z nami Radosław Słodkiewicz. Cześć.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
E, nie, niestety się nie udało. Powiedz mi, e, co poszło nie tak?
Nie wiem, co poszło nie tak, no. Po prostu był, był lepszy i tyle. No. Naj, najgorzej, że upadając gdzieś tam uszkodziłem sobie łokieć i, i myślę, że, że nie mogłem do końca się też bronić w tym parterze przez ten łokieć. E, może gdybym nic się z nim nie stało, to może bym się gdzieś wykaraskał z, te, z, tego, z tego parteru. Może nie. Ciężko powiedzieć, także, także brawo dla, dla rywala. Gratulacje.
Zaskoczył cię czymś?
Znaczy, no, spodziewałem się, że będzie chciał mnie obalić, więc, więc wiedziałem. Ja tylko się po prostu nie spodziewałem tego, że, że coś może mi się tam przytrafić.
A czy oprócz właśnie ręki masz jakieś inne kontuzje?
Nie, tylko tak naprawdę boli mnie ten łokieć i, i tyle.
Nie powinieneś teraz właśnie pójść do lekarza, nie wiem, trafić do szpitala, żeby, żeby zobaczyli, co się dzieje?
No, powiedzieli, ale na, na własne, że tak powiem, żądanie podpisałem tam, że, że, się, że wszystko jest okej, sobie sam pójdę do swojego lekarza po, po, po przyjeździe do Poznania.
Czyli nie boli aż tak bardzo?
Dostałem jakieś tam przeciwbólowe, więc, więc yy, dam radę, nie, nie będę płakał.
E, Akop Szostak, e, Krystian Pudzianowski i Konrad Karwat. Kto był dla ciebie największym wyzwaniem?
No powiem szczerze, że mi się wydaje, że chyba Konrad był takim na, najcięższym wyzwaniem, bo, bo do tej walki naprawdę trenowałem bardzo ciężko e, i uważam, że umiałem najwięcej ze, ze wszystkich, że tak powiem, e, swoich wyjść. No a jednak skończyło się szybko, tak jak się skończyło, więc jestem przekonany, że był najlepszy.
E, A jak u ciebie wygląda kondycja, powiedz mi? Jak było właśnie w tym oktagonie?
Kondycyjnie było bardzo dobrze, no to nie zdążyłem się nawet zmęczyć, to po prostu było, mówię, no przerwane przez to, że gdzieś tam w tym parterze leżałem, nie mogłem się wykaraskać, także to nie była wina kondycji. Byłem przygotowany, że będziemy walczyć przynajmniej te dwie rundy, no ale wyszło jak wyszło.
A jaki miałeś game plan, e, game plan na tą walkę?
No przede wszystkim w tej pierwszej rundzie miałem unikać obalenia, więc yy, taki był game plan, żeby uniknąć tego, co się stało. Niestety się nie udało.
E, A stójka?
No nastawiałem się, że bardziej będzie, będzie ta stójka, no niestety nie wyszło, no bo gdzieś mnie złapał, przewrócił i tyle.
To jest twoja niestety trzecia e, porażka. Czy kończysz e, karierę free, freak fightowca, e, zaw- e, jeśli chodzi o tutaj e, walki?
Wiesz co, no nie wiem, ja będę dalej trenował. Ja powiedziałem wcześniej, że tak długo będę trenował, tak długo będę próbował to robić, aż mi się uda. Ja mówię, jestem <laughs> przyzwyczajony do tego, że jak coś się nie udaje, to trzeba wstać i iść dalej do przodu. I w końcu, w końcu mi się uda, ewentualnie zdrowie jak nie pozwoli, no to się, się wycofam. A póki, póki chodzę, póki y, mogę trenować, to sobie nie odpuszczę.
E, A co myślisz e, o walce z Marcinem Najmanem?
E, to znaczy?
Gdybyś dostał taką propozycję walki, e, podjąłbyś się?
Nie wiem, nie dostałem takiej propozycji, więc ciężko mi powiedzieć.
Ale gdybyś dostał?
To wtedy bym się zastanowił.
Dobrze. E, powiedz mi e, w takim razie, jakiego innego rywala widzisz? E, czy masz już kogoś e, tak w głowie? Myślałeś o kimś?
Nie, ja nie myślę o rywalach. Wiesz, to jest też tak, że mi ludzie zarzucają, że dostaję za mocnych rywali i tak dalej. Nie, no ale ja mówię, no nie patrzę na to, czy ktoś jest mocny, czy nie mocny, no po prostu... Co, no tak, tak widocznie mój los, że muszę się bić z tymi lepszymi, z tymi mocnymi, więc no okej, no.
A masz z kimś realny konflikt?
Nie mam konfliktu.
E, a jeśli chodzi o takie właśnie poddymianie pod publikę, e, czy, czy bierzesz to pod uwagę, żeby właśnie dostać tą walkę?
No nie, to wszyscy mnie znają, że ja nie będę z siebie robił pajaca i nie będę, nie będę tutaj się wygłupiał i zachowywał w taki sposób, jaki uważam, że się nie powinno zachowywać. Jak mam jakieś problemy z kimś, to załatwiam to poza kamerami, poza publiką i tyle. To myślę, że jestem za, za poważnym człowiekiem, żeby e, pozwalać sobie na, na coś takiego. Także też się cieszę z tego, że moim przeci- mój przeciwnik był prawdziwym sportowcem i nie było między nami żadnych e, dziwnie nadmuchanych konfliktów, bo słabe to jest.
E, I chci- chciałam zapytać o twoje mięśnie, no bo trochę ich jest. E, Czy właśnie te mięśnie pomogły ci, czy przeszkodziły w walce?
Myślę, że te mięśnie są znacznie mniejsze niż kiedykolwiek i nie było z tym żadnego problemu, więc nie mogę zwalać na mięśnie.
A ile masz teraz w łapie?
A nie wiem, bo jak schudłem, to nie mierzę, bo nie chcę się stresować, że mi schudła. <laughs>
A w jakiej w ogóle y, wadze czułeś się najlepiej? Teraz czy wcześniej, jak ważyłeś więcej?
Wiesz co, no to zależy. Jeżeli chodzi o sporty walki, to wiadomo, że przy tej mniejszej wadze czuję się, siema, czuję się lepiej, no bo, no bo jestem bardziej, można powiedzieć, kondycyjnie lepszy i zwinniejszy i w ogóle. No, przy większej wadze wiadomo, że ta moja, że tak powiem, ruchomość jest znacznie ograniczona, no i też wiadomo, dźwiganie dodatkowych kilogramów jest ciężkie, tak powiem, dla, dla, dla całego układu takiego sercowo-naczyniowego, więc łatwiej się człowiek męczy.
A czułeś się bardziej męsko wcześniej, jak miałeś właśnie więcej mięśni? Czy teraz też jest okej?
Myślę, że męskość nie określa się na, na, na podstawie wielkości masy mięśniowej. Zawsze się czuję męsko i nie mam sobie nic do zarzucenia.
Okay? Denis czy Szpilka?
No, ja zawsze mówię, że ja Szpilkę znam od wielu lat i zawsze mu kibicuję. Jak kiedyś walczył w boksie, kibicowałem, teraz też mu kibicuję, także no Denisa powiem szczerze, że nie znam za bardzo, no wiem, wiadomo kto to jest i tak dalej, ale, ale no myślę, że jestem za, za Szpilką.
Team Szpilka.
Tak.
Dobra, to w takim razie dziękuję bardzo. Czekamy na walkę Denis Szpilka i się okaże.
Dziękuję bardzo.